Nie ma takiego jak Jezus, nie ma takiego jak On, nie ma takiego jak Jezus, nie ma takiego jak On, nie ma takiego jak Jezus, nie ma takiego jak On, nie ma takiego jak Jezus, nie ma takiego jak On. Patrzę, patrzę, nie ma, nie ma, szukam, szukam, ale nie ma, nie ma. Krążę, krążę, nie ma, nie ma, nie ma takiego jak On. Patrzę, patrzę, nie ma, nie ma, szukam, szukam, ale nie ma, nie ma. Krążę, krążę, nie ma, nie ma, nie ma takiego jak On. Nie ma takiego jak Jezus, nie ma takiego jak On, nie ma takiego jak Jezus, nie ma takiego jak On. Nie ma takiego jak Jezus, nie ma takiego jak On, nie ma takiego jak Jezus, nie ma takiego jak On. Patrzę, patrzę, nie ma, nie ma, szukam, szukam, ale nie ma, nie ma. Krążę, krążę, nie ma, nie ma, nie ma takiego jak On. Sercem kocham Jezusa, sercem kocham Jezusa, zawsze będę Go kochać, On pierwszy ukochał mnie.
Anastazja, czy ty kochasz Jezusa?
A dlaczego Go kochasz?
On kocha mnie.
Sercem kocham Jezusa, sercem kocham Jezusa, zawsze będę Go kochać, bo On pierwszy ukochał mnie.
Tobiasz, czy ty kochasz Jezusa?
Kocham Jezusa.
A dlaczego Go kochasz?
On pierwszy ukochał mnie.
Kocham Jezusa, sercem kocham Jezusa, zawsze będę Go kochać, On pierwszy ukochał mnie.
To teraz zaśpiewajmy mu bluesa, na pewno będzie się cieszył. Możecie się kiwać, to będzie taki prawdziwy blues.
Nie muszę mieć pretekstu, by śpiewać bluesa dla Jezusa. Nie muszę mieć pretekstu, by śpiewać bluesa dla Jezusa. Chwały jest każdego dnia, On godny chwały jest.
Klaskamy!
Nie muszę mieć pretekstu, by śpiewać bluesa dla Jezusa.
Klaskać bluesa dla Jezusa.
Nie muszę mieć pretekstu, by klaskać bluesa dla Jezusa. Chwały jest każdego dnia, On godny chwały jest.
I tańczymy!
Nie muszę mieć pretekstu, by tańczyć bluesa dla Jezusa. Nie muszę mieć pretekstu, by tańczyć bluesa dla Jezusa.
Bo co? Bo On godzien chwały!
Chwały jest każdego dnia, On godzien chwały jest.
I Marek! Nie muszę!
By śpiewać bluesa dla Jezusa. Nie muszę mieć pretekstu, by śpiewać bluesa dla Jezusa. Chwały jest każdego dnia, On godzien chwały jest.
I klaskamy!
Przyjaciela mam, co pociesza mnie. Gdy o Jego ramię oprę się, nim nadzieję mam.
Czas tak, On najbliżej jest, zawsze troszczy się.
Jezus!
Wszyscy ludzie klaszczą dłonie, cała ziemia śpiewa, śpiewa. Wielka radość na Syjonie, król zstępuje z nieba, z nieba. Wszyscy ludzie klaszczą dłonie, cała ziemia śpiewa, śpiewa. Wielka radość na Syjonie, król zstępuje z nieba, z nieba. Nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, zobaczy to każdy z nas. Nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, uwielbi go cały świat. Wszyscy ludzie klaszczą dłonie, cała ziemia śpiewa, śpiewa. Wielka radość na Syjonie, król zstępuje z nieba, z nieba.
Pewien człowiek, a człowiek ten był Izraelitą. Pewien człowiek schodził z Jerozolimy do Jerycha. Po drodze wpadł w ręce zbójców, którzy go pobili, ograbili i uciekli, zostawiając bliskiego śmierci. Nie wiadomo, jak długo ten człowiek leżał. Było gorąco. Pamiętajmy, że to Izrael. Muchy brzycą, jeny chichoczą gdzieś. A przypadkiem jakiś kapłan schodził właśnie tą drogą.
Gdy zobaczył nieszczęśnika, przeszedł na drugą stronę i odszedł. Podobnie było z Lewitą, też Izraelita, z rodu Lewiego. Przechodził tamtędy, zobaczył go, podszedł, przeszedł na drugą stronę i odszedł, oddalił się.
Niech ktoś mi pomoże!
Natomiast pewien Samarytanin, który też tamtędy podróżował,
Ratunku! Chyba umrę!
zlitował się nad pobitym.
Pomocy! Pomocy! Ała! Ale mnie boli!
Obandażował mu rany, polał oliwą i winem. Następnie wsadził go na własne zwierzę. Zabrał do gospody i roztoczył nad nim swoją opiekę. Nazajutrz udał się do gospodarza, zapłacił za 2 dni z góry i powiedział: zadbaj o chorego, a cokolwiek ponad to wydasz, wyrównam w drodze powrotnej. Który z tych trzech, twoim zdaniem, okazał się bliźnim człowieka, który padł ofiarą rozboju? Znawca odparł: ten, który się nad nim zlitował. Wtedy Jezus powiedział: idź i postępuj podobnie. Naszym zdaniem, pytanie do dzieci, który z tych trzech okazał się bliźnim pobitego? Czy był to kapłan? Czy może lewita? Czy może jednak Samarytanin?
Tak? Bardzo dobrze. Samarytanin.
Gdzie byłyście w tym roku na wakacjach?
Byłam na Mazurach, nad morzem i byłam na obozie.
Prawdziwa szczęściara była praktycznie wszędzie.
Na dwóch obozach, u babci, na Węgrzech. I może jeszcze gdzieś, nie pamiętam.
Jak był przesyt, to można zapomnieć, ale to dobrze, że jest więcej niż mniej. Proszę cię bardzo.
Mielnie i na obozie. I jeszcze byłam w drugim obozie.
Niektórzy mówią, że Mielno to taka dzielnica Poznania, tylko troszeczkę oddalona. Kto jeszcze chce się podzielić?
A ja byłam w górach, w Barlinku u babci i na obozie i jeszcze u koleżanki dwa razy.
Super. I jeszcze tutaj się kolega wyrywał.
Byłem na slocie, mnóstwo było kolegów. Walczyliśmy na slotowej wojnie i było bardzo dużo dzieci i dorosłych.
No i super. I kolega wprowadził nas w następne pytanie wakacyjne, a mianowicie, czy w czasie tych wakacji poznawałyście ciekawych ludzi? Tak?
Na obozie poznałam dużo różnych fajnych koleżanek i kolegów. Nad morzem też, na Mazurach. Bawiłam się z kuzynką.
A na Węgrzech poznałaś kogoś ciekawego?
Nie.
Prawdopodobnie bariera językowa, węgierski trudno zrozumieć, uniemożliwiła zapoznanie ciekawych osób, ale tutaj mamy kolejnego rozmówcę.
Ja byłam w parku dinozaurów.
Nieprawdopodobne, a one tam żyły?
Były zabawkowe.
Na szczęście były zabawkowe, bo duży to by mógł rozbić.
Były duże. Takie jak blok.
Takie jak blok. Nieprawdopodobne, że takie coś może być w parku. Kto jeszcze? Slotowiec.
Ja też w namiotach i jeszcze za dużo ludzi poznajemy, a na slotowej wojnie najwięcej poznajemy, bo tam wszyscy się przyjaźnią i czasami mnie tam nazywają śmietana.
Śmietana. No jesteś słodziutki i kremowy, to nie dziwię się.
Byłam nad morzem i nad jeziorem.
Nad morzem i nad jeziorem. I kogo tam poznałeś?
Nie pamiętam.
Ale to już było dawno, prawda?
Ja byłam na obozie rodzinnym, poznałam bardzo fajną koleżankę, ona też już jest moją przyjaciółką, Maję tutaj, bo ona jest miła, taka.
Jak miś pluszowy.
Czasami wujek potrafi powiedzieć tak, że potem nie wiadomo co powiedzieć, nie przejmuj się. Teraz chciałem was zapytać, czy na tych wakacjach może był z wami taki jeden fajny gość, niektórzy na niego mówią Jezus? Był z wami na tych wakacjach?
Był ze mną na wakacjach i nawet jak była ta praca na prezentacji, to tam opisałam tak jakby trochę.
To było moje pytanie, bo mam nadzieję, że kiedy będziecie te prace dzieciaków przeglądać, to zauważycie, że one tam właśnie pokazują, że na te wakacje to jeżdżą również z Jezusem. No i Slotowiec, tam Jezus to pewnie był wiele razy.
Jezus tam jest co roku i co chwilę tam łazi i zadowala wszystkich ludzi. Nikt tam nie jest smutny.
Nieprawdopodobne, co on potrafi na tym slocie zrobić?
Wy lubicie eksperymenty i doświadczenia. W takim razie zapraszam na laboratorium K5N. Kochani, będę potrzebował kilku asystentów. Kilku przyjmijmy do 10. 10 to jest tyle, to jest tyle. Dobrze, 10 to jest tyle. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Dobrze, dobrze, dobrze. Chodźcie tutaj tak, żeby nas tutaj mogła kamera uchwycić, żeby dzieci. Tutaj mamy suchy lód. I zaraz go pokażemy. Suchy lód wygląda tak. Suchy lód, jak myślicie, jest bardzo gorący czy bardzo zimny? Bardzo gorący, tak? Oczywiście to byłoby właściwe skojarzenie, ponieważ, jak widzicie, paruje. Suchy lód jest bardzo zimny. Ma aż 78 stopni minus. Spróbujmy sobie zrobić w takim razie coś takiego. Uwaga, nalejemy sobie trochę wody do tej butelki, dobrze? Ale wszyscy się troszeczkę odsuwamy, odsuwamy i jeden tutaj asystent mi przytrzymuje butelkę. Dobra, okej. Uwaga na ręce. Nie wiem, jak to było z tą kolejnością, co lekarz mówił. Niech pan tylko uważa na właściwą kolejność następnym razem. 4 godziny czekaliśmy na izbie przyjęć. Dobrze. Teraz, kochani, na przykład pokażę wam taką rzecz. Tutaj mam taki mały kubeczek.
Popijam sobie z niego wodę, jak mi troszkę zaschnie w gardle. Można na przykład zrobić tak, żeby nasypać trochę suchego lodu i nagle woda się zrobi taka. Czy ktoś chce się napić? To może na początek ja. Jest tak takie samo, tylko wiecie co, to może napijmy się później nieco, ponieważ jest to trochę chłodne. Teraz spróbujmy nasypać ten nasz zimny lód, tylko uwaga, musimy się troszeczkę odsunąć. Nic nie będzie widać. Uwaga, troszeczkę się odsuwamy, odsuwamy się wszyscy, odsuwamy się jeszcze. Nasypiemy sobie zimny lód tutaj do tej wody. Jeszcze troszeczkę. Troszkę paruje. Tak, rzeczywiście. Proszę bardzo, można łapać bańkę. Dobrze, dobrze, zaraz będzie. Andrzeju, tak się cieszę, że tu jesteś. Dobrze, zaraz każdy dostanie. Chciałem wam dzisiaj tylko pokazać suchy lód, który przechodzi ze stanu stałego bezpośrednio w stan gazowy z pominięciem stanu ciekłego przy bardzo niskiej temperaturze. I w ten sposób, tak jak mówiliśmy na samym początku, możemy złapać nasze westchnienia, dlatego że w rzeczy samej ciepły lód jest dwutlenkiem węgla, czyli tym samym, co nasz wydychające powietrze. Kiedy sobie wzdychamy, wzdychamy, wówczas możemy sobie takie westchnięcie utrzymać na ręce. Kochani moi asystenci w liczbie nieokreślonej, bardzo wam wszystkim dziękuję. Zapraszam was na swoje miejsca, już usiądźcie. Bardzo wam dziękuję. Chciałbym jeszcze na koniec powiedzieć taką rzecz. Każdy z nas, kiedy my byliśmy w waszym wieku, kiedy mieliśmy my dorośli 3 lata, 5 lat, a nawet 6, każdy z nas badał otoczenie w różny sposób. Braliśmy wszystko, co popadnie do buzi. Lizaliśmy, gryźliśmy, wąchaliśmy, dotykaliśmy, wkładaliśmy ręce tam, gdzie nie trzeba. Wszystko tylko po to, żeby poznać. Wiedza ma olbrzymie znaczenie. Wiedza jest kluczowa.
Nie ma innego sposobu, żeby poznać otaczające nas otoczenie, jak właśnie doświadczenie. Musisz sprawdzić, skosztować, zobaczyć, jak to się ma, czy rzeczywiście działa to tak, jak mówi instrukcja, czy rzeczywiście będzie taki efekt, jak zakłada producent. I co się stanie, kiedy zmieszam ze sobą jedną i drugą substancję? Co się stanie? Co się stanie? Bóg w księdze Malachiasza dokładnie w taki sam sposób mówi do człowieka. Czytamy o tym w 3 rozdziale, w 10 wierszu. Posłuchajcie, dzieci, teraz jeszcze będzie chwilka dla was. Bóg mówi tak. Przynieście całą dziesięcinę do spichlerza, czyli 10% pieniążków i jakichś plonów. Przynieście do magazynu, aby był zapas w moim domu, mówi Pan. I w ten sposób wystawcie mnie na próbę. Czy wam nie odpłacę, czy wam nie otworzę okien niebieskich i nie wyleję na was błogosławieństwa ponad miarę? Wystawcie mnie na próbę, mówi Pan. Doświadczcie mnie, sprawdźcie, zobaczcie, co się stanie. Poznawanie naszego Pana zakłada właśnie ten element doświadczenia. Drodzy słuchacze Małego K5N, kiedy już tylko nabędziecie tą nieprzeciętną umiejętność czytania samodzielnego, bierzcie Pismo Święte do ręki, czytajcie je z wiarą i zobaczcie, co się stanie. W ten sposób poznacie naszego Pana, a On w tych doświadczeniach będzie wam asystował. Kochani, zapraszam, pomódlmy się już na koniec. Panie Jezu, dziękujemy Ci za to, że jesteś Bogiem poznawalnym. Dziękuję Ci, Panie, za to, że Ty jesteś tym, który daje się poznać. Choć może na pozór niewidoczny, na pierwszy rzut oka, to jednak przy bliższym poznaniu bardzo wyraźny. Panie Jezu, bardzo Cię prosimy, abyś objawiał się i wzbudzał tą chęć poznawania Ciebie, doświadczania Ciebie i sprawdzania, jaki tak naprawdę jesteś u każdego z nas. I u tych najmniejszych, ale także i u ich rodziców. Dawaj się poznawać, Panie, każdemu, kto jest głodny wiedzy, poznania Ciebie. Bądź uwielbiony, Panie, bo wszystko, co robisz, jest dobre. Amen.
Alleluja.
Alleluja!
Alleluja. Alleluja.
Tyś jak skała!
Tyś jak skała, tyś jak wzgórze, Panie nasz, Boże nasz.
Panie Boże nasz!
Tyś jak wiatr swej naturze, Tyś jest twórcą wszystkich nas.
Światłem!
Światłem swym oświecasz drogę, która prosto wiedzie nas. Tam, gdzie źródło Twej miłości.
I teraz halleluja!
Alleluja,
Alleluja!
Alleluja.
Tyś jak skała!
Tyś jak skała, tyś jak wzgórze, Panie nasz, Boże nasz. Tyś jak wiatr swej naturze, Tyś jest twórcą wszystkich nas. Światłem swym rozświetlasz drogę, która prosto wiedzie nas. Tam, gdzie źródło Twej miłości,
Gdzie radośnie płynie czas, czyli w K5N tutaj, chwała!
Alleluja, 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 alleluja.
Alleluja! Chwała Panu, dziękujemy. Dziękujemy za ten wspaniały czas. Zapraszamy teraz na wspólne rozmowy.